Rolnicy nie dają za wygraną. Podczas gdy Senat zajmuje się ustawą o ochronie zwierząt, gospodarze protestują na ulicach Warszawy.
Rolnicy rozpoczęli strajk w Warszawie. Wśród protestujących Agrounia, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych Rolników i Organizacji Rolniczych oraz Polskie Stronnictwo Ludowe.
Naszym jedynym postulatem jest to, żebyście w całości odeszli od piątki dla yy, tej pseudopiątki dla zwierząt, bo tak to trzeba nazwać. Yy, Mówią, że, yy, że
Do Warszawy zjechali nie tylko rolnicy, którzy zostaną dotknięci nowymi przepisami, ale także ci, których ustawa nie dotknie bezpośrednio. Jak mówią, to wyraz solidarności i obawa o to, co rząd wprowadzi dalej. Nowy minister rolnictwa Grzegorz Puda twierdzi, że rozmawia z rolnikami. Na te słowa odpowiedział Szczepan Wójcik, hodowca zwierząt futerkowych.
Nie, panie Grzegorzu Puda, nie próbujecie rozmawiać z rolnikami. Stawiacie rolników pod ścianą, kompletnie nie licząc się z ich zdaniem. Próbujecie ich wywłaszczyć, kompletnie nie zabezpieczając ich interesów. Proszę nie mydlić oczu, proszę mieć odwagę spotkać się z nami.
Protesty rolników odbywają się przed Sejmem, Senatem, siedzibą resortu rolnictwa i kancelarią premiera.